Witaj, przyjacielu. Od tego, czy nowym prezydentem zostanie Rafał Trzaskowski czy Karol Nawrocki, może zależeć przyszłość warszawskiej giełdy. Choć prezydent RP nie steruje na co dzień gospodarką, to jego decyzje mają realny wpływ na klimat inwestycyjny, prawo gospodarcze i pozycję Polski w Europie. Jednak nad rynkiem unosi się widmo politycznej niepewności. Przyjrzyjmy się, jak każda z dwóch opcji może wpłynąć na notowania. Na pozór giełda żyje własnym życiem, a prezydent ma ograniczone instrumenty oddziaływania na spółki. Jednak kompetencje prezydenta mogą mocno oddziaływać na otoczenie biznesowe. Przede wszystkim prezydent dysponuje inicjatywą ustawodawczą oraz prawem weta wobec ustaw parlamentu. Każdą przyjętą ustawę, poza budżetową, może podpisać lub odesłać do Sejmu, a bez większości 3/5 posłowie nie obalą prezydenckiego weta. To potężna karta przetargowa. Gdy rządzący nie mają wymaganej większości, prezydent faktycznie decyduje, które zmiany wejdą w życie. Prezydent może też wpływać pozytywnie i zgłaszać własne projekty ustaw, które są w interesie gospodarki. W praktyce wiele zależy od tego, czy znajdzie dla nich poparcie w parlamencie. Co istotne, prezydent wybiera kandydata na prezesa NBP, zatwierdzanego później przez Sejm, oraz powołuje 3 z 9 członków Rady Polityki Pieniężnej. Jest to kluczowe, gdyż każda decyzja RPP jest poddawana głosowaniu. Decyduje większość, czyli głos minimum 5 członków Rady. W przypadku, gdy głosy ułożą się porówno, to decyduje przewodniczący RPP. Jeżeli chodzi o wybór prezesa NBP, to tylko prezydent może zgłosić kandydata. Sejm nie może sam nikogo zaproponować. Może tylko powiedzieć tak lub nie. Jeśli Sejm odrzuca kandydata, to prezydent musi szukać nowego. Może próbować zgłaszać kolejnych kandydatów, ale bez poparcia większości sejmowej żaden nie przejdzie. W teorii może się zdarzyć tak, że prezydent nie dogada się w tym temacie z Sejmem i dojdzie do swoistego klinczu. Polska konstytucja i ustawa o NBP nie określają żadnego terminu, w którym musi być powołany nowy prezes po zakończeniu kadencji poprzedniego. Nie oznacza to, że Rada Polityki Pieniężnej nie będzie funkcjonować. W trakcie tego okresu to pierwszy zastępca prezesa NBP pełni obowiązki aż do czasu wybrania nowego prezesa. Chociaż przepisy prawne pozwalają na tymczasowe kierowanie NBP przez wiceprezesa, to przedłużający się brak powołania nowego może prowadzić do niepewności na rynkach finansowych, osłabienia zaufania do niezależności banku centralnego oraz trudności w podejmowaniu strategicznych decyzji w polityce pieniężnej.
PREZYDENT obsadza również przedstawiciela w Komisji Nadzoru Finansowego. Jak można zauważyć, to od nominacji tych osób zależy polityka pieniężna i stabilność sektora finansowego, a więc i warunki dla banków oraz inwestorów giełdowych. Przykładowo Andrzej Duda w 2016 roku wskazał Adama Glapińskiego na szefa NBP, co przełożyło się na określoną politykę stóp procentowych i komunikację banku centralnego w kolejnych latach. Członków RPP powołuje się na okres 6 lat. Ostatnio zostali oni wybrani w 2022 roku, co oznacza, że prezydent wybrany 1 czerwca będzie odpowiedzialny za wybór przyszłych trzech nowych członków Rady oraz prezesa NBP. Sprawę komplikuje fakt, że wybór ten dokonywany będzie już z nowym parlamentem, gdyż wybory do Sejmu i Senatu odbędą się właśnie w 2027 roku. Przez ten fakt ciężko jest określić siłę, która będzie dominowała wewnątrz Rady w 2028 roku. Nie należy zapominać o miękkim wpływie prezydenta na zagraniczny kapitał. Jako najwyższy przedstawiciel państwa, prezydent współtworzy wizerunek Polski na świecie. Poprzez aktywność międzynarodową, stosunek do Unii Europejskiej czy przestrzeganie praworządności sygnalizuje inwestorom, czy Polska jest krajem przewidywalnym i stabilnym. Inwestorzy zagraniczni często zwracają uwagę na sygnały płynące z Pałacu Prezydenckiego, choćby w zakresie poszanowania niezależności sądów czy banku centralnego. To czynniki pozornie polityczne, ale mogące zaważyć na napływie kapitału i wycenach akcji. Rynek boleśnie przekonał się o tym w 2016 roku, gdy agencja S&P niespodziewanie obniżyła rating Polski, uzasadniając to osłabieniem niezależności instytucji państwowych przez nową władzę. Decyzja ta zepchnęła złotego do najniższego poziomu od 4 lat i zachwiała zaufaniem inwestorów. Wniosek? Prezydent, współkształtując politykę wewnętrzną i zagraniczną, potrafi pośrednio wpłynąć na koszt kapitału, kursy waluty i skłonność funduszy do lokowania środków nad Wisłą. Prezydent, jako głowa państwa, może również aktywnie uczestniczyć poprzez dyplomację gospodarczą. Ma on ograniczone narzędzia legislacyjne, jednak może wykorzystywać wizyty państwowe do otwierania nowych rynków i znoszenia barier fitosanitarnych. Takie działania miały miejsce w przeszłości. Najświeższy przykład to regionalizacja ptasiej grypy.
Polska, czyli największy producent drobiu w Unii Europejskiej, odpowiadający za 21% unijnej podaży, dotąd traciła cały chiński rynek, gdy ognisko pojawiało się w jednym powiecie. Nowe porozumienie, sygnowane podczas wizyty głowy państwa w Pekinie, ogranicza embargo tylko do zainfekowanego regionu. W praktyce oznacza to setki milionów złotych, które nie wyparują z bilansów krajowych ubojni przy kolejnym alarmie weterynaryjnym. W 2015 roku było podobnie. Pierwsza podróż Andrzeja Dudy do Pekinu zakończyła się zniesieniem embarga na polską wieprzowinę i ułatwieniem eksportu owoców i warzyw. Dzięki temu w ciągu 4 lat sprzedaż polskiej wieprzowiny poza Unię Europejską zwiększyła się o 66%, a firmy z sektora owocowo-warzywnego zyskały alternatywę wobec rynku rosyjskiego po embargu z 2014 roku. Bronisław Komorowski również uczestniczył w podobnym procesie, gdy publicznie popierał i promował w Polsce ratyfikację umowy CETA UE-Kanada, wskazując, że stworzy to nowe możliwości producentom i konsumentom. To, czy prezydent będzie współpracownikiem rządu, czy też jego oponentem, będzie kluczowe dla inwestorów. Jeśli Rafał Trzaskowski wygra wybory w momencie, gdy władzę wykonawczą sprawuje obóz mu przychylny, możemy spodziewać się względnej harmonii w polityce gospodarczej. Prezydent nie będzie blokował ustaw rządu. Przeciwnie, może je aktywnie wspierać lub inicjować własne projekty komplementarne. Stabilność legislacyjna w takim układzie powinna sprzyjać giełdzie. Reforma podatków czy deregulacja będzie przebiegać sprawniej, bez groźby weta hamującego przedsięwzięcia. Przykładem może być spójny tandem z lat 2010-2015, gdy Bronisław Komorowski współdziałał z rządem PO-PSL. W tamtym okresie Polska zachowała stabilny, silny wzrost mimo globalnych zawirowań, a ratingi kredytowe były utrzymane na wysokim poziomie. Co prawda nie obyło się bez błędów, ale ogółem inwestorzy cenili przewidywalność polityki. Jeżeli Karol Nawrocki zostałby prezydentem, to według ekspertów mielibyśmy do czynienia z ciągiem wzajemnych szachów. Prezydent, popierany przez PiS, mógłby wetować sztandarowe ustawy rządu opozycji, np. próby odkręcenia kontrowersyjnych reform poprzedników czy nowe inicjatywy gospodarcze niezgodne z linią PiS. Taka sytuacja przypomina lata 2010, kiedy Lech Kaczyński hamował niektóre reformy gabinetu Donalda Tuska. Sejm bez większości 3/5 był bezradny, więc część zmian ugrzęzła do czasu wyboru nowego prezydenta. Dla giełdy permanentny konflikt na szczytach władzy oznacza mniejsze tempo reform i więcej niepewności. Korporacje wstrzymują wówczas strategiczne decyzje, czekając, czy dana ustawa ostatecznie przejdzie. Zagraniczny kapitał także nie lubi próżni decyzyjnej. Przedłużający się spór prezydenta z rządem może zniechęcać inwestorów szukających stabilności. Z drugiej strony, paradoksalnie, kohabitacja czasem zapobiega radykalnym posunięciom. Prezydent, oponent może wybić rządowi z ręki najbardziej kontrowersyjne pomysły, co rynek przyjmuje z ulgą. Jednak ogólny bilans konfliktu w obozie władzy zwykle wychodzi na minus. Mniej spójna polityka oznacza wolniejszy napływ funduszy unijnych, odwlekanie inwestycji publicznych i słabszy sentyment. Obaj kandydaci firmują odmienne filozofie gospodarowania państwem, co znajduje odzwierciedlenie w ich obietnicach wyborczych. Rafał Trzaskowski wywodzi się z obozu proeuropejskiej centroprawicy i prezentuje centrowo-liberalne poglądy. Karol Nawrocki, wspierany przez PiS, reprezentuje nurt narodowo-konserwatywny, stawiający na interwencjonizm państwowy. Trzaskowski stawia na odbiurokratyzowanie gospodarki. Proponuje zasadę 1 za 2. Każda nowa regulacja miałaby oznaczać uchylenie dwóch starych przepisów. Chce też skończyć z polskim zwyczajem nadgorliwości we wdrażaniu prawa unijnego. Według jego zasady Polska nie dokładałaby krajowych obostrzeń ponad to, co wymagane jest przez Brukselę. Taki postulat ucieszy biznes, bo dziś implementacja dyrektyw często obciążana jest dodatkowymi wymogami lokalnymi. Kandydat Koalicji Obywatelskiej akcentuje też walkę z szarą strefą i mafiami VAT. Lecz nie przez zaostrzenie prawa, a raczej lepszą egzekucję i cyfryzację kontroli, co ma chronić uczciwych przedsiębiorców. Jego narracja to więcej zaufania, mniej opresji ze strony państwa wobec firm. Nawrocki również mówi o upraszczaniu systemu. Proponuje na przykład jeden wspólny przelew integrujący PIT, ZUS i NFZ, by przedsiębiorca nie musiał wykonywać wielu płatności. To kontynuacja kierunku PiS, jednak z drugiej strony jego program tchnie duchem większej kontroli państwa nad strategicznymi kwestiami. Chce konstytucyjnie blokować pewne decyzje i deklaruje gotowość do sięgania po rozwiązania ustawowe w celu ochrony finansów publicznych przed nadużyciami. Można się domyślać, że jako prezydent sprzyjałby dalszemu interwencjonizmowi.
Różnice programowe kandydatów w energetyce i klimacie są fundamentalne. Rafał Trzaskowski zdecydowanie opowiada się za zieloną transformacją. Zapowiedział stopniowe odchodzenie od węgla jako źródła energii, zastrzegając, że rolę paliwa przejściowego musi odegrać gaz ziemny. Oznacza to przyspieszenie inwestycji w OZE oraz rozwój energetyki jądrowej przy wsparciu Unii Europejskiej. Trzaskowski deklaruje zgodność z unijnym Zielonym Ładem, licząc na potężne fundusze transformacyjne z Brukseli. Jego ambitny cel to osiągnięcie 65-70% udziału OZE w miksie do 2030 roku, co zbliża Polskę do ścieżki klimatycznej Unii Europejskiej. Taki kurs cieszy branżę zielonej energii. Spółki jak PGE czy Enea, planujące farmy wiatrowe i fotowoltaikę, mogłyby liczyć na nowy wiatr w żagle i strumień dotacji. Karol Nawrocki reprezentuje przeciwległy biegun. Jego hasłem stało się odrzucenie Zielonego Ładu. Zapowiedział, że Polska pod jego prezydenturą nie zgodzi się na politykę klimatyczną Unii Europejskiej, którą PiS postrzega jako zbyt kosztowną i uderzającą w naszą suwerenność. Nawrocki gwarantuje dalsze wydobycie węgla, co najmniej do czasu, aż uruchomiona zostanie energetyka jądrowa. Innymi słowy, priorytetem ma być bezpieczeństwo energetyczne oparte na własnych zasobach. Węgiel, planowane elektrownie atomowe we współpracy z Koreą bądź Stanami Zjednoczonymi, zamiast importowanych technologii OZE. Dla tradycyjnych firm energetycznych krótkoterminowo Nawrocki to ulga. Kopalnie i spółki węglowe, jak Bogdanka czy JSW, mogłyby dłużej działać bez planów zamknięcia. Jednak duże koncerny jak Orlen czy Tauron musiałyby lawirować między krajowym naciskiem na utrzymanie cen a unijnymi regulacjami emisji. Wygrana kandydata PiS oznaczałaby więc preferencje dla tradycyjnej energetyki kosztem OZE. Zapewne ku radości górniczych załóg, lecz ze sporą niepewnością dla inwestorów zagranicznych nastawionych dziś na zielony kapitał. W przypadku inwestycji infrastruktury to obie strony licytują się na wielkie projekty, choć znowu filozofia ich realizacji się różni. Trzaskowski odwołuje się do historii II RP. Proponuje utworzenie nowego Centralnego Okręgu Przemysłowego na wzór lat 30., tym razem ulokowanego na Podkarpaciu, z budżetem przynajmniej 100 miliardów złotych. To olbrzymi program rozwoju przemysłu i infrastruktury w Polsce Wschodniej, który mógłby pobudzić lokalne firmy i dać zlecenia notowanym na GPW spółkom budowlanym czy zbrojeniowym. Nawrocki również popiera wielkie inwestycje państwowe, będące oczkiem w głowie obozu PiS. Przede wszystkim chce kontynuować budowę Centralnego Portu Komunikacyjnego zgodnie z pierwotnym planem PiS.
Podczas gdy Trzaskowski sugeruje urealnienie CPK i zachowanie lotniska Okęcie w Warszawie, Nawrocki stoi na stanowisku: budujmy wielki hub lotniczy pełną parą, a stare Okęcie do zamknięcia. To symboliczny spór wizji. Kosmopolityczny Trzaskowski woli modernizować istniejącą infrastrukturę przy wsparciu Unii Europejskiej, pragmatycznie korygując megalomanię CPK. Nawrocki z kolei chce wielkiej Polski, infrastrukturalnej, nawet za cenę ryzyka opóźnień czy kosztów. Byle projekt był w polskich rękach. Podobnie w kwestii mieszkalnictwa. Nawrocki proponuje uwolnienie państwowych gruntów dla samorządów pod budowę mieszkań. Trzaskowski nie składa tu aż tak konkretnych deklaracji, ale można się spodziewać, że sprzyjałby raczej wykorzystaniu funduszy Unii Europejskiej na cele mieszkaniowe i partnerstwu z deweloperami prywatnymi zamiast centralnego sterowania. Inwestorom nie pozostaje nic innego, jak uważnie obserwować ostatnie dni kampanii. Wybór Polaków już wkrótce stanie się faktem. Miejmy nadzieję, że będzie to rozdział o wykorzystanych szansach, a nie straconych nadziejach. Dzięki za oglądanie, przyjacielu. Zostaw łapkę, komentarz oraz subskrypcję. Na razie.